Siemaneczko kochani, witaj. Witaj? Jeszcze raz. Siemaneczko kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. To co, proszę Państwa? W dzisiejszym odcinku bierzemy się na czyszczenie i smarowanie sprzętu skórzanego. A jeśli chcecie więcej takich odcinków, to stawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo lecimy po 40 tysięcy. Dzięki, że jesteście, zapraszam do oglądania. Przyszły do mnie produkty nowe, w sumie taka pianka, zobaczcie, z Black Horse'a i pianka, fajnie. No i kupiłam takie coś do czyszczenia najpierw sprzętu skórzanego, bo jak widzicie, jak wiecie czy nie wiecie, sprzęt skórzany no niestety nie czyści się wodą, więc trzeba go czyścić specjalnymi preparatami. Także zakupiłam oto właśnie ten preparat, będziemy dzisiaj testować. No i tutaj już miałam smar po prostu do skór. Gąbkę jeszcze mam do tego. No i co? No i lecimy, bierzemy się na czyszczenie. W ogóle zobaczcie, tego popręgu to ja dawno nie czyściłam, nie? Więc zobaczymy, czy to wszystko się doczyści. Jeszcze pokażę Wam, ale ze siodełka Wam na razie nie pokazuję, niech będzie w tym pokrowcu. Na razie sobie wyczyścimy jej popręg. Sorry za krzesło, ale jest krzesło ze strychusia. Także nice. Dobra, ja jestem bardzo ciekawa tego efektu. To trzeba potrząść. Stop. Dobra, tu jest psikadło. Tu jest psikadło, okej. I co, ja mam to psikać na skórę, czy na gąbkę chyba? Czekajcie, może przeczytam. Psikamy na gąbkę, uwaga. Okej. I to jest na razie takie po prostu... Lol, jaką to ma konsystencję dziwną. Niby piana, jednak nie, dobra. Czyścimy. Niby się robi taka lekka pianka. Aczkolwiek ładnie pachnie to, takim spirytusem trochę. Musimy porządnie wyczyścić ten popręg, naprawdę on musi mieć pielęgnację. Chyba pierwszy raz go czyszczę tak naprawdę. Nice. Co tam na siodle? Ale w pokrowcu to można. Ale no, ej, sztos. No pachnie takim spirytusem, takim trochę kwiatkiem, coś ten desen. No ale zobaczcie, efekt jest wow, nie? Jeszcze będziemy smarować na koniec, jak to wszystko wyschnie. To myślę, że będzie, no... Zobaczcie tą różnicę. Widzicie to? No jest progres, nawet już w tym samym Preparatem do czyszczenia. Kochani, jak zauważyliście, pewnie mam na sobie nową kolekcję OceansApart. Prezentuje się następująco, zobaczcie. W ogóle pokochałam tą bluzkę, taki topik trochę, wiecie o co chodzi. Jest naprawdę sztosik, tak fajnie podkreśla figurę. Zresztą no fajnie widać. Też tak się prezentuje. No i oczywiście fajne nowe, krótkie spodenki, które też fajnie podkreślają talię. No i tutaj fajnie, że ten szew tak idzie, wiecie, takie serce się trochę układa. I to też fajnie tak podkreśla wam pośladki. No także co mogę wam powiedzieć? Mogę wam powiedzieć tyle, że mam dla was kolejny kod rabatowy. Super! A kod rabatowy brzmi WEWI20 i macie z tym kodem 20% rabatu na wszystko, plus top i legginsy do wyboru. Myślę, że warto. Także zapraszam, link w opisie do OceansApart i kupujcie z moim kodzikiem superaśne ciuchy, bo nowa kolekcja naprawdę jest <laughs> sztosik. Zrobię wam sekret w sumie, że szykuje się coś grubego. Coś, czego nikt się nie spodziewał, nawet ja. Także oczekujcie. Możecie się na razie tylko domyślać, bo nic wam więcej nie zdradzę. Będziecie spać z tym faktem. I będziecie się zastanawiać, co to może być, co może Wewi takiego grubego wymyśleć. Jak zawsze, nie? No to wszystko w swoim czasie. Dobrze, Państwa? Okej. Oto tak się efekt końcowy prezentuje. Zobaczcie, cały brud, kurz, pot normalnie zmyło. Jeszcze dosycha, widzicie. Ale no jest progres, naprawdę. Także polecam tą piankę. Jeszcze na siodle przetestujemy. O, no superancko. Nówka, finkiel nieśmigany. I nawet z tej strony, z wewnętrznej. No jestem zachwycona, uwielbiam. To jest w ogóle moja ulubiona czynność, jeśli chodzi o świat jeździecki. To smarowanie, czyszczenie sprzętu skórzanego. Uwielbiam. Naprawdę. <laughs> Dobra, czyli to dajemy teraz do wyschnięcia. Może damy tutaj. O, tutaj miałam, że tak to ujmę, do podciągania sprzęt, ale go zdjęłam na razie, bo tutaj musiałam szafkę dać. Aczkolwiek spokojnie, spokojnie, coś się tam ćwiczyło. Dobra, siodełko, cyk. Tylko teraz się zastanawiam, chyba najpierw wewnętrzną warstwę sobie zrobimy, a potem zewnętrzną. Żeby tak po kolei robić i się nie cackać z tym, prawdaż? Jejku, kocham to siodło, naprawdę. Kocham.
Polecam z całego serca Dagma Hubert. Darmowa reklama. Hej, chuj, co tam? Dobra, pięknie. Tak się prezentuje przed smarowaniem, czyszczeniem. I od razu na wstępie mówię, że nie mam oleju do skór, gdyż olej do skór ściemnia strasznie mocno kolor. No wiadomo, czarnego nie, ale ten koniakowy stałby się taki mocno ciemny, brązowy. Ja bym nie chciała tego, dlatego smar używam i kupiłam taki smar. No i tyle. No, zobaczcie tutaj pod spodem widać, jak Amada ostatnio jak się spociła, to przeszło przez czaprak i widzicie, nie? No, takie plamy zostały po pocie i zobaczymy, czy właśnie ta pianka sobie poradzi z tymi plamami. Dobra, odwracam siodełko. Najpierw wewnętrzną warstwę zrobimy. No, ja jestem ciekawa, czy to zejdzie. Na razie widzę, że ta skóra na razie się robi bardziej ciemna. No dobra. Mocno to wyszoruję, żeby nie było tych plam. Bo to wszystko od potu jest właśnie. O, widzicie? Teraz też w ogóle widać mega. Tymi siodłami jasno-brązowymi to jest właśnie taki kłopot, jeśli chodzi o pielęgnację, bo zawsze ta skóra z czasem może ściemnieć. No cóż, szkoda, szkoda. Ale się porobiło. Teraz jeszcze tutaj. Trzeba się pozbyć tego wszystkiego. Myślę, że jest git generalnie i czekamy, aż to wszystko ładnie sobie wyschnie. Tutaj jest ciemniej, bo tutaj tego nawaliłam. Tutaj już mniej i tu jeszcze nawaliłam tego. Zobaczymy, czy te plamy wszystkie znikną. Czy nie. Czy ten preparat to wchłonie. No tutaj, tak jak mówię, ciemniej jest, bo tutaj więcej nałożyłam tego i tutaj też. No, aczkolwiek jest super, jest git. W ogóle to wygląda jak motyl, co jest grane, ej. Teraz zobaczyłam. Ej, fajnie, sztosik w ogóle. No fajnie, fajnie, okej. Teraz jeszcze tutaj wewnętrzną stronę przejadę tak tylko prowizorycznie, żeby nie aż tak mocno jak tutaj. Tylko ten kurz zetrzeć, bo tutaj raczej potu nie ma. I z... O kurde. Nie, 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 sorry, sorry. I z zewnętrznej strony czekam, aż wyschnie i będę smarować smarem. Wiecie, Z kurzu przetrzeć, z pyłków, nie pyłków, bo ostatnio pyliło. Jak byłam w terenie, to miałam całe żółte siodło, nie? Także hit sezonu. O kurde, ale tutaj się wchłania mega. Zobaczcie. Od razu kolor inny. Już gorzej siodło wygląda z tym kolorem takim ciemniejszym. Ale to spokojnie to wyschnie. O. Sztos, ej. Magic. Magic. Na czarnym to zawsze wszystko widać, ej. Tu jeszcze tam w środku ładnie. Ewentualnie. Tutaj ładnie też. Cyk, myk. Cyk, myk, pyk, siedzisko. Oby dobrze się siedziało. Fajnie, że tutaj na tym siedzisku jest skóra antypoślizgowa. I nawet jak siadacie, nie wiem, w jakichś leginsach takich nie do jazdy konnej, to i tak się fajnie trzymacie siodła. Albo siodło trzyma was. Jak zwał, tak zwał. Więc polecam, polecam. W siodełku sobie tam ładnie schnie. Teraz bierzemy się do zasmarowania popręgu. Ono już wyschło, tylko ja tutaj ciapnęłam, bo mam jeszcze rękę całą z tego preparatu. A nie będę co chwilę myć właśnie tych rąk, bo zaraz znowu się pobrudzę. Ten smar wygląda tak i pachnie obłędnie takim miodem. No uwielbiam, po prostu no uwielbiam takie rzeczy. Niestety muszę wziąć tą samą gąbkę, bo nie mam innej w domu, fajnie. Mam nadzieję, że będzie git, nawet jak tą samą wezmę. I smarujemy sobie, ok. Żeby tak wam pokazać ładnie też. Pewnie wszyscy myślą, że zadbana skóra, ładna, to jest skóra, która się błyszczy, a to jest nieprawda. Zadbana skóra taka, mi chodzi już martwa, nie? Jest matowa. I tak właśnie powinna wyglądać po smarowaniu. Musi być właśnie ta skóra matowa, to znaczy, że jest zadbana, w dobrej kondycji, nie? Bo jak po smarowaniu macie taką błyszczącą, to znaczy, że no już ta skóra swoje przeszła. No i już nie ma takich, wiecie, właściwości co wcześniej. Ale to wiadomo jest, to przecież jest martwe już, więc dlatego musimy to pielęgnować, żeby nie pękała, i żeby posłużyła jeszcze na lata. Szczególnie jak się ma właśnie sprzęt jeździecki skórzany. No teraz wygląda pięknie, nie? No jak to wyschnie, to będzie właśnie matowe i będzie tak fajnie też błyszczeć, ale nie aż tak jak teraz, nie? Dobra. O, ale mi krzywdę się zrobimy chyba drugą stronę. O, a wymyśliłam, patrzcie.
Po co się męczyć, nie? No, jeszcze można tak i wiecie. Można spać. Ja to mam fajne pomysły. Kurde, i nie mogę, mam spanko. Zobaczcie, już mniej więcej wyschnęło, więc mogę zacząć smarować. No i te, zobaczcie, te plamy zniknęły z potu. Zobaczcie to. Także no, działa bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Dobra, bierzemy fajny te kawy pion. Nie reklamujemy. Nie ma reklamy na markę. Dobra. Bierzemy sobie. Teraz nagram jedną ręką, żeby to co nie było nudno. Cały czas ten sam kadr. I lecimy. Sobie tak smarujemy na wierzchu. Patrzcie, jeszcze inny kolor, jak się smaruje. Nie aż tak mocno ciemny, ale jest taki, no inszy, nie? Tu się światło odbija i może wam się wydawać, że to aż tak mega błyszczy, ale to aż tak mega nie błyszczy. Tu jeszcze kanał na kręgosłup, zobaczcie jaki szeroki, na 4 palce. Dokładnie 8 cm na całej długości. Pamiętajcie, że takie siodła wybierajcie, które na całej długości mają ten sam rozmiar i oczywiście dobrany do kręgosłupa konia, że tak to ujmę. Jeśli chodzi o szerokość, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Bardzo ważne. W sumie najważniejsze, bo tak to siodło nie spełnia swojej funkcji. Jak gdzieś uciska kręgosłup. Ale no kurde, git! Sztosik, sztosik. Nie wiem, czy pokażę wam efekt końcowy, bo to chyba raczej nie wyschnie tak szybko. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Jak wyschnie szybko, to wam pokażę efekt. Jak nie, no to trudno. To w następnym filmie. Może jakąś przejażdżkę zrobimy, coś, cokolwiek, bo jutro ma być u nas pani Kowal, która będzie zakładać w końcu podkowy Hakamadzie. I będziemy rozpoczynać rehabilitację do jesieni. I po jesieni będzie miała zdejmowane podkowy i zobaczymy, czy coś się zmieniło, czy podeszwa się odbudowała. Jak tak, to będzie happy. No i Hakamada będzie szczęśliwym koniem, bosym, który będzie mógł już chodzić po kamieniach nawet jak Wilbur. Pięknie. Widzicie, wysmarowałam siodełko. Strasznie zmieniło kolor, jak na razie mam nadzieję, że jak wyschnie, to powróci do pierwotnego, jeśli chodzi o ten koniakowy. Zobaczcie, jak strasznie ściemniało. No jakbym to naolejowała tę skórę, to ona by była jeszcze ciemniejsza i prawdopodobnie by została w takim kolorze. No a jeszcze smar właśnie nie ściemnia koloru. Tutaj już trochę wyschnęło wewnątrz, ale to... O, proszę bardzo, tak się prezentuje.
Tu jeszcze trochę wysycha. No pięknie, no ja uwielbiam. No moje siodło wymarzone. Nawet nie sądziłam, że kiedyś będę miała swoje siodło jeszcze za tyle pieniędzy, wow. To jest marzenie z dzieciństwa, naprawdę. Także proszę Państwa, co, ja się z Wami dzisiaj pożegnam. Taki krótki film, dzięki, że zostaliście do końca. Widzimy się w kolejnym odcinku, na pewno będzie o wiele, wiele, wiele lepszy i ciekawszy. Bo tak jak mówię, jutro przyjeżdża do nas pani Kowal i będzie podkuwać hakamadę. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.